Patrycja, powiedz ty nam, jak to jest być na tym ratownictwie medycznym?
Ogólnie zajęcia w naszej szkole są bardzo fajne i luźne, więc jest bardzo przyjemnie na lekcjach.
I nie boisz się patrzeć na drastyczne sceny?
Osobiście mnie nie otraczają takie widoki. Jest to ogólnie, na ratownictwie medycznym jest to widok codzienny, więc nie.
Ale przecież bałaś się pobrać krew kiedyś.
Ja? Nie, ostatnio na badaniach mi zabrali 4 fiolki.
No dobra, ale gdybyś zobaczyła urwaną rękę na miejscu zdarzenia?
Osobiście nie ruszyły mnie takie zdarzenia.
No a gdybyś zobaczyła flaki odbytnicze, a na to wszystko lałby pies?
Myślę, że pierwszą reakcją byłby śmiech i szok, bo te widoki są niecodzienne.
A gdyby zobaczyła wszystkie porozrywane flaki człowieka i postrzępione kończyny, oko daleko od głowy, mózg wypływający z ucha i nosa, a to wszystko podsmażone z cebulką na boczku?
Gdyby był tam jeszcze czosnek, zrobiłam z tego pewnie kanapkę do szkoły.
Pani ratowniczko medyczna, dziękujemy bardzo za wywiad.
Dziękuję i pozdrawiam, zapraszam do naszej szkoły i zapraszam na pobieranie krwi. Darmowe.
No dziwne, żeby za kasę zabierali.
Przecież ja będę żygał.
Jeszcze za kasę zabierali komuś krew. Ale nie byłaś!